Wiecie co? Długo szukałam idealnej hulajnogi. Takiej, która nie tylko wygląda super, ale też naprawdę dobrze jeździ. No i trafiłam na sklep Wunderbarland na Allegro i przepadłam, mają tam taki wybór, że serio nie mogłam się zdecydować. Hulajnogi miejskie, elektryczne, dla dzieci, dorosłych, każda dopracowana, nowoczesna i w świetnej cenie. A opisy? Mega pomocne. Wszystko wyjaśnione jasno, jak dla ludzi, a nie dla inżynierów. No i wiecie, co mnie urzekło najbardziej? Że oni naprawdę się starają. Czuć, że ktoś po drugiej stronie dba o każdy detal, od zdjęcia, przez kontakt, aż po paczkę, która przychodzi jak prezent. Jeśli szukacie hulajnogi, to serio, polecam z serca. Wunderbarland to nie tylko sklep. To takie miejsce, gdzie technologia jest po ludzku i to się czuje.